Widzowie, dzisiaj Wam przedstawię moje wszystkie konie, więc zaczynajmy, miłego oglądania. Zacznę od tego konia, to jest Kalin, um, Apelosa um, ma rasę taką i jest firmy my Kolekty, czy tam Dante, w Rossmannie akurat tego skupiłam i bardzo polecam tego konia, jest bardzo ładny i nie znam jego imienia takiego firmowego, ja go nazywam Kalin. Czasami zapominam, ale bardzo mu pasuje. No to przejdźmy do też jednego z nowszych koni, bo to jest jeden, to jest mój najnowszy koń. M- może z dwa dni już ma u mnie jest. I teraz przejdziemy też do takiego nowszego konia. To jest Iskra i też jest z Dante, czy tam Dante, czy tam Kolekty. I jest Camarillo White Horse, nie wiem, czy dobrze wymówiłam. Taki raz jest, taka piękna klacz. I przejdźmy do jeszcze jednego z nowszych koni, które dostałam, bo tego konia dostałam na Mikołajki. Jeszcze jednego dostałam od mojej przyjaciółki z Mikołajek klasowych i teraz Wam go pokażę. Oto jest ten konik, którego dostałam od mojej przyjaciółki. Nazwałam go Piorun, ma taką strzałkę jak piorun. Jest chyba rasy arabskiej i idealnie się wpasowało, bo mam źrebaka i klacz arabs- arabskie koniki mam, więc idealnie się wpasowało. I teraz pokażę Wam je, jego żonkę. Oto ona, nazwałam ją Lawenda. Jest też Arabem z zestawu ze stajnią, który dostałam na, na któreś tam święta. Ze źrebakiem, tak, taka piękna. Jest, podoba mi się. I tam sobie stoją gdzieś w boksie. I teraz Wam pokażę źrebak. I oto źrebak, nazywa się Pianka, z mojego ulubionego filmu, bo występował, występował taki źrebaczek i, i był tam Pianka, więc nazwałam ją tak. I też jest Arabkiem. I wpasowało mi się, o, um, tylko że kolorem trochę nie, bo w końcu biały i czarny nie daje brązowego, ale może powiedzmy, że, że ktoś tam był brązowy w tej rodzinie i będzie już wyjaśnione. To jest Silver Prince z Kolekty. Jak dobrze pamiętam, on jest raz hanowerskiej. Sprawdziłam też, więc tak, to jest hanowerski koń.
I to jest jeden z moich kolekty konik. I później, i może jak będzie pod tym filmem, em, nie wiem, tysiąc lajków, to pokażę Wam też moją stajnię całą. Teraz nie robię to w stajni, bo mam mały nieporządek i na tysiąc, więc to zrobię, bo ja nie, bo ja nie, nie za bardzo lubię um, sprzątać. A teraz przejdźmy do następnego konia. To jest mój ogier rasy Tinker, ma na imię Płomyk. I to jest mój jedyny taki koń zimnokrwisty, też z kolekty. Ze Schleicha mam większość koni, ale z kolekty praktycznie tylko one stoją w mojej dużej stajni i stoi tam tylko jeden Schleich, a tak to wszystkie konie tam to są ogiery, stoją w mojej dużej stajni i obok też jest ogier. Dobra, nie wszystkie są ogiery, ale chłopacy bardziej. Dobra, to przejdźmy do konia, który stoi też w stajni ze Schleicha. To jest kasztan, tak nazwałam konika. I nie wiem, jakiej jest rasy. I niektórzy ludzie nie lubią go, bo coś tam, bo widać, że ma jakieś tutaj na skóry różne takie wypadki, a to, to jest, można powiedzieć, ja już go używanego kupiłam, to nie ja zrobiłam, chyba że mój brat, bo mam brata i on mógł go tak po troszeczkę po, poobcierać, ale on też stoi w, w stajni i to jest jedyny koń, który ze Schleicha tam stoi. Dobra, to przejdźmy teraz do kolej, do kuców, a później jeszcze dalej będą większe konie, ale to po kucach. To jest Elvis, taki kuc, to jest mój jeden z większych kuców i nie wiem, jakiej jest rasy, ale, mój, ale to moja koleżanka nazywała tego konika z, z jakiegoś tam, z bajki chyba um, Życie w cuglach, czy coś takiego, bo tam był konik taki i nazywała go, bo jest bardzo podobny do tamtego konia. Dobra, to przejdźmy do następnych, do następnych kucy. To jest duch ym, i on jest, nie wiem jakiej rasy, ale jest z kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego i takiego, jakiego dostałam wtedy, jest taki karmelowy i wtedy jeszcze, i jak go dostałam, jeszcze nie miałam tak rozwiniętej stajni Bo chyba akurat wtedy, kiedy miałam ten kalendarz, to, to miała, to dostałam Śnieżkę. Jak coś Śnieżka, to jest mój hobby horse, na którym może kiedyś zrobię, jak będzie dziesięć, jak będzie dziesięć tysięcy lajków pod tym filmem, to trening zrobię i możecie zdecydować, czy na Śnieżce, o której wam przed chwilą mówiłam, um, nie opisywałam jej wam, opiszę wam w tym filmie, jak, jak wbijecie um, dziesięć tysięcy, albo mogę wam pokazać jeszcze um, mojego e, drugiego konia, tylko że to jest chłopak i ma na imię Bursztyn. Możecie zdecydować, jak wbijecie dziesięć tysięcy. Dobra, bo już się troszeczkę rozgadałam, to przejdźmy do następnych kucy. To jest brzoskwinka, czyli mój jeden z tych mniejszych kucyków, ale to nie jest najmniejszy kucyk, mam mniejszego. I tu jest już przedostatni kucyk, taki piękny. Brzoskwinkę tak ją nazwałam, bo ma sieć, bo ma kolor sierści jak, jak trochę jak brzoskwiń, ale nie, ale tak troszeczkę. Dobra, to przejdźmy do ostatniego kuca, który jest moim najmniejszym kucykiem, czyli Benia. Nazwałam go tak, bo to jest, bo, bo tak się nazywał jeden z moich kucy, na którym się uczyłam w stajni. I jest chyba z kolekty, jak dobrze pamiętam, i zaraz wam powiem, jakiej jest rasy, bo kolekta ma na, brzusz, ma na brzuszku napisy, jaka, jaka to jest rasa, więc, więc przy szlajchach to ja nie powiem chyba, chyba że, do, chyba że zapamiętałam, bo tam niektórych wiem, jaka to jest. Na przykład jak przy następnym koniu, oj, przepraszam, Beniu. I zaraz wam powiem, jaka to jest rasa. To jest jakiś Exmoor, nie wiem, jak to się, jak to się wymawia, ale tak jest napisane Exmoor, więc może myślałam na początku, że to jest Shetland, jakiś Shetland, czy jakiś nie wiem jaki, ale to jest mój najmniejszy kucyk. I przejdziemy teraz do trochę do większych koni i do jedynego konia chyba, do którego zapamiętałam rasę ze Schleicha. To jest Kropka i, to, i zapamiętałam rasę, to jest Apelosa konik i jest przecudowna. Moja, moja koleżanka ją lubi, ale jej ulubiony koń to pokażę go na końcu, bo, jeszcze, bo, sobie, bo mój brat się teraz nią bawi.
Dobra, to przejdźmy do jej takiego chłopaka. Nie dopasowałam ras, do niektórych nie mam dopasowanych ras, jeżeli chodzi, bo ja nie patrzę na rasę, tylko bardziej jaki koń, z jakim mi się podoba. Źrebaki też nie są do każdego <laughs> dopasowane, ale to w końcu tylko to jest zabawa, tak można powiedzieć. Lubię się bawić w końcu z śrychami i taką, można powiedzieć, mam umowne rodzinki. Dobra, to przejdźmy do następnych koni, czyli chłopaka i źrebaka. To jest jej źrebak, takiego jej dałam z, też z kalendarza dwa tysiące dwudziestego trzeciego i nazwałam to Czoklet. Miała być czekoladka, ale mia-, dostałam hobby horsika, mam ją małego, pokażę za, może zaraz, jak, jak mi starczy czasu. I nie wiem, jakiej jest rasy, ale przejdźmy do następnego, bo jeszcze parę koni mam, a nie mam za dużo czasu, więc idziemy. To jest Rednaj, czyli tak ma trochę dziewczęce imię, ale jest chłopak. I ogólnie to jest mój drugi konik, więc już widać, że troszeczkę jest stary, ale dalej tamten um, matko kasztan um, ma, e, jest najbardziej poobdzierany, ale za to ten ma ranę wojenną, nogi, nogi nie ma. I jest przymocowana na taki drut. Tata mi naprawił. I zwykle stoi w stajni i nigdy nie skacze. Dobra, skakał. Ale noga mu się raz odczepiła. Dobra, przejdźmy dalej do mojego pierwszego konia. Do tego wiem, że jego firmowa, firmowe imię to jest Storm. Ja też nie każdego chłopaka nazywam chłopakiem, a nie każdą dziewczynę dziewczyną, ale to nazwałam to Raven i jest dziewczyną. Tak, chłopakiem z, chłop, z chłopięcym imieniem, a jest dziewczyną. No, no tak, tak. Tak to jest. Dobra, do jej chłopaka przejdę. I jest to mój pierwszy koń. Dobra, to jest... <clears throat> Wracaj mnie tu. To jest Tornado. Jest chyba koniem andaluzyjskim, jak dobrze pamiętam. I to jest jeden z też starszych koni, bo te nowsze to są bardziej z kolekty. Wszystkie kolektowe konie to są nowsze, oczywiście poza tym piorunem. I przejdźmy teraz do ich źrebaków, bo jest ich mnóstwo. To jest White, to jest mały, jakby mały, mały, mały Raven, ja mówię, ale to jest mały Storm, tylko że przeze mnie przemalowany. I pokażę Wam oryginał, bo mam jeszcze oryginał. Jednego sobie kupił mi tata dwa, jednego sobie przemalowałam, a jednego mam oryginał. A to jest oryginał, czyli ja nazwałam ją Blackie.
Chociaż mogłam Storm, ale, nie chci- ale chciałam, żeby to była dziewczynka. I to jest też jeden z moich ulubionych koni, ale bardziej teraz to są Kolekta. Dobra, Ma, mają jeszcze trójkę źrebaków ta rodzinka i pokażę Wam jeszcze jedną większą rodzinę. To jest tęcza, czyli jednorożec, taki można powiedzieć. Tęcza, bo ma tutaj tęczusia w zdrobnieniu. I tak, tak ją nazwałam, ma tęczę. I ze szlaka jest z gazetek wszyst- praktycznie wszystkie źrebaki poza jakimiś, ale nie powiem Wam w tym odcinku, bo by zeszło się tyle czasu, że nie wiem co. Dobra, to przejdźmy dalej do kolejnych źrebaków. To jest Diamond, czyli też z tych starszych źrebiąt. Ten, to jest z gazetki. I przejdźmy do kolejnego, bo bardzo mi się śpieszy, bo nie mam za dużo czasu na to. To jest Milka. Taki też jeden z źrebaków. I przejdziemy teraz do rodzinki. I też jest z gazetki. Nie wiem, jakiej są rasy. To jest jedyna moja rodzina dopasowana. To jest mm, mama, czyli e, Knabstrupper. Nazwałam ją Matko, teraz to jest, zapomniałam jej imienia chyba. E, ta miała e, Night, czy jakoś inaczej trochę. Nie wiem. Teraz jest Knabstrupperem i to jest jedyna rodzina chyba, która jest cała dopasowana. Poza jednym źrebakiem, nie wiem. Możecie mi, możecie mi napisać, czy ten ostatni źrebak najmniejszy to jest Knabstrupper, bo nie wiem. To jest mąż, czyli balon, nazwałam go tak. Nie wiem dlaczego, po prostu mi się tak chciało. I jest też Knabstrupperem. Teraz przejdźmy do źrebaków. Z jednym ze źrebaków jest Burza, czyli taki większy też Knabstrupper. I, i, nie, i czasami ma problem ze staniem, albo się chwieje, nie wiem. Nie wiem dlaczego. To pewnie też dlatego, że kiedyś ją zostawiłam na słońcu i trochę jej się, o właśnie, noga wygięła. Przejdźmy teraz do tych mniejszych. To jest Sasza. Ogólnie. I to jest jeden też, też jest z gazetki. I też jest Knabstrupperem. To jest Noti. Też jest Knabstrupperem i jest z gazetki. I one tam sobie stoją w boksie z tą wcześniejszą rodzinką, gdzie jest Raven i tam, bo oni się lubią ogólnie. I teraz czas na tego źrebaka, którego musicie mi napisać, czy to jest um, Knabstrupper. Czyli o tego maluszka mi chodzi. To jest Happy. Nie zmieniłam jej imienia. I napiszcie mi, czy to jest Knabstrupper, bo nie wiem, ale tak mi się wydaje. Dobra, to teraz przejdźmy do mniejszych rodzin i zaraz kończymy. Jeszcze mam takiego konika bez rodziny. Koń chyba andaluzyjski ma rasę taką. I I ogólnie to nie, nie, nie przepadam za tym koniem, nie, nie wiem dlaczego. Ale mi się nie podoba, zawsze była taka elegancka i nie lubię tych eleganckich bardzo koni, bo on, em, takich o jak ta, bo nie za bardzo mi idzie ujeżdżenie, em, bo to wygląda dla mnie trochę dziwnie, bo to jest takie w miejscu trochę wbujaniem koniem, bo coś takiego. I mi to nie, ja nie wiem, jak to zrobić. I mam na imię Olsza, Osza, Orsza, Orsza, Orsza. Trudno mi to wymówić teraz. Nie wiem dlaczego, po prostu nie miała imienia i taki nadałam po chyba połowy roku, jak ją dostałam. I jest z zestawu ym, z taką małą stajenką ym, i, i źrebak, i tamten, i też ym, ten, on był z zestawu ym, Tornado. To miała być parka i jeszcze źrebak, który pokażę wam w rodzinie następnej, takiej małej, bez chłopaka, której bym chciała dopasować. Dobra, to zacznie, zaczniemy od źrebaka, który był też w tym zestawie, czyli o tym i to je, o tym źrebaczku. I nie wiem, możliwe, że też jest andaluzyjski koń, bo mama i tato jest, ale nie wiem, bo nie wygląda mi na takiego. I właśnie ona miała na imię... Um, w następnym odcinku napiszę, pod tym odcinkiem napiszę, jak miała na imię, bo akurat zapomniałam, ale wam napiszę pod tym odcinkiem. Dobra, i my już kończymy, bo już zostało parę koni tylko. To jest właśnie jej mama, czyli ym, Rosa. I to jest mojej koleżanki ul, chyba ulubiony koń. Chyba że jest inny, nie wiem, będę musiała się jej zapytać. I przejdziemy teraz do jej chłopaka. To jest też z kolekty Orange. Tak, to jest mój pierwszy kolekta. I tak, i tym konikiem kończymy tą rodzinkę i zostały tylko dwie. I już tam nie ma, nie mają chłopaków. To jest oj, Nuna. Ma takie trochę dziwne imię, ale to przez jej córkę dostałam ją na urodziny od mojej koleżanki i chciałabym ją pozdrowić, ale to na końcu.
I przejdziemy do jej źrebaka, który był, do jej źrebaka, który był w zestawie też. Czyli tego to jest Luna i nie wiem, jaką ona ma rasę, ale jest przecudownym koniem. Lubię, uwielbiam czarne konie i moim marzeniem jest mieć czarnego konia prawdziwego. I możliwe, że spełnię to marzenie, ale będę musiała, ale obiecała mi mama, że najwcześniej, żeby, żebym mogła mieć konia, to będę musiała mieć szesnastkę. A mam na razie, nie wiem, nie powiem, nie powiem w tym odcinku, jak będzie, jak będzie, du-, jak będzie, nie wiem, dużo lajków, to powiem. Ale to nie dzisiaj. Dobra, teraz przejdźmy do ostatniej. I akurat tą rodzinkę też dostałam poza jednym źrebakiem. To jest... Kurczę, mam tyle koni, że zapominam imion. Em, to jest Różyczka. I dostałam ją na urodziny od mojego kolegi, jak dobrze pamiętam. I przejdźmy do jeszcze klaczy, którą dostałam. Czyli tej, nazwałam ją Dalia. Jest z, też mi dał ją kolega. I jeszcze, źre-, i jeszcze mamy źrebaka z gazetki i, pok-, ym, i pokażę Wam go. To jest um, zagadka, jak czy tam supra, e, zagadka, <laughs> co ja mówię, czy tam jakoś by, czy tam inaczej mówiłam po angielsku na nią też, ale surprise, co ja surprise mówię, <laughs> niespodzianka może. Dobra, to chciałabym na koniec pozdrowić moje, kole-, moje koleżanki, czyli Maję, Liwię i Amelkę. Pozdrawiam Was, dziewczyny, i, poz-, po-, em, i mam nadzieję, że podobało Wam się i mam nadzieję, że be-, że będzie to, że będzie to, em, dobre jak na pierwszy raz i, spod-, i będzie dobre, <laughs> żeby Was zapoznać z moimi końmi i do odcinków będzie też Wam łatwiej, mo-, mo-, będzie łatwiej rozpoznać konie, wiedzieć coś o nich może i nie, żeby nie było, że będziecie się mnie pytać, też to zrobiłam. Dobra, to pa!